Czytanie z mądrości Syracha. Dziecko, jeśli masz zamiar służyć Panu, przygotuj swą duszę na doświadczenia. Zachowaj spokój serca i bądź cierpliwy, a nie trać równowagi w czasie utrapienia. Przylgnij do Niego i nie odstępuj, abyś był wywyższony w Twoim dniu ostatnim. Przyjmij wszystko, co przyjdzie na Ciebie, a w zmiennych losach poniżenia bądź wytrzymały, bo w ogniu próbuje się złoto, a ludzi miłych Bogu w piecu poniżenia. Bądź Mu wierny, a On zajmie się Tobą, prostuj swe drogi i Jemu zaufaj. Którzy boicie się Pana, oczekujcie Jego zmiłowania. Nie zbaczajcie z drogi, abyście nie upadli. Którzy boicie się Pana, zawierzcie Mu, a nie przepadnie wasza zapłata. Którzy boicie się Pana, spodziewajcie się dobra, wiecznego wesela i zmiłowania. Popatrzcie na dawne pokolenia i zobaczcie, kto zaufał Panu, a został zawstydzony, albo kto trwał w bojaźni pańskiej, a został opuszczony, albo kto wzywał go, a on nim wzgardził. Dlatego, że Pan jest litościwy i miłosierny, odpuszcza grzechy i wybawia w czasie ucisku. Oto Słowo Boże.
Zaufaj Panu, On sam będzie działał. Zaufaj Panu, On sam będzie działał. Miej ufność w Panu i czyń to, co dobre, a będziesz mieszkał na ziemi i żył bezpiecznie. Raduj się w Panu, a On spełni pragnienia Twego serca. Zaufaj Panu, On sam będzie działał. Pan zna dni postępujących uczciwie, a ich dziedzictwo trwać będzie na wieki. W czasie klęski nie zaznają wstydu, w dniach głodu zostaną nasyceni.
Zaufaj Panu, On sam będzie działał. Odstąp od złego i czyń dobro, abyś mógł przetrwać na wieki. Gdyż Pan sprawiedliwość miłuje i nie opuszcza swych świętych. Zaufaj Panu, On sam będzie działał. Zbawienie sprawiedliwych pochodzi od Pana. On ich ucieczką w czasie utrapienia. Pan ich wspomaga i wyzwala, wyzwala od występnych i zachowuje. On bowiem jest ich ucieczką. Zaufaj Panu, On sam będzie działał. Alleluja, alleluja, alleluja. Nie daj Boże, bym się miał chlubić z czego innego, jak tylko z krzyża Pana naszego Jezusa Chrystusa, dzięki któremu świat stał się ukrzyżowany dla mnie, a ja dla świata.
Pan z wami. Słowa Ewangelii według świętego Marka.
Chwała Tobie, Panie.
Jezus i jego uczniowie przemierzali Galileę. On jednak nie chciał, żeby ktoś o tym wiedział. Pouczał bowiem swoich uczniów i mówił im: Syn Człowieczy będzie wydany w ręce ludzi, ci go zabiją, ale zabity po 3 dniach zmartwychwstanie. Oni jednak nie rozumieli tych słów, a bali się go pytać. Tak przyszli do Kafarnaum. Gdy był już w domu, zapytał ich: o czym to rozmawialiście w drodze? Lecz oni milczeli. W drodze bowiem posprzeczali się między sobą o to, kto z nich jest największy. On usiadł, przywołał 12 i rzekł do nich: jeśli kto chce być pierwszym, niech będzie ostatnim ze wszystkich i sługą wszystkich. Potem wziął dziecko, postawił je przed nimi i objąwszy je ramionami, rzekł do nich: Kto jedno z tych dzieci przyjmuje w imię moje, mnie przyjmuje. A kto mnie przyjmuje, nie przyjmuje mnie, lecz tego, który mnie posłał. Oto słowo Pańskie. Przygotowujemy się już do Wielkiego Postu. Jutro jest Popielec i ta Ewangelia wprowadza nas już w słuchanie na temat męki. I dzisiaj chciałbym, żebyśmy postawili sobie pytanie, jak słuchać o męce? Ponieważ w Ewangelii widzimy, że Jezus o tym naucza, a apostołowie nie słyszą. Jezus mówi o bólu i trudzie, a apostołowie nie słyszą. I okazuje się, że to nie jest proste słuchać o tym, co może być trudnym doświadczeniem. A Jezus o tym nam mówi. Później przychodzą trudne doświadczenia i możemy być w takiej sytuacji, jak to, skąd one się wzięły. Tymczasem Pan Jezus nam o tym wcześniej mówi. Mówi o krzyżu, mówi o bólu, ale też i w sercu nas przygotowuje. Każdego z nas przygotowuje do tego, co ma nastąpić przez sakramenty, przez słuchanie Pisma Świętego, rekolekcje, czytania i tak dalej. Jesteśmy przygotowywani do tego, co później przychodzi. I jeżeli to wszystko właściwie przyjmowaliśmy, to w momencie doświadczenia dom się okazuje być domem na skale, a nie domem na piasku. I teraz czym to się wyraża w tej Ewangelii? Otóż Pan Jezus mówi o męce, a uczniowie nie rozumieli tych słów i bali się Go pytać. I tu jest pułapka. Czyli Pan Jezus o czymś nam mówi, a my nie rozumiemy tego i odsuwamy się. Bo można nie rozumieć i przysuwać się do Jezusa, czyli pytać Go, iść z tym na modlitwę. Dlaczego tak się dzieje? Nie rozumiem tego. Skąd to się wzięło? Dlaczego On odszedł? Dlaczego tak to wygląda? Pan Jezus pokazuje mękę i teraz co z tym robię? Są rzeczy, których nie rozumiemy od razu. Rozumienie przychodzi później albo w ogóle nie przychodzi. Ale to, czy zrozumiemy, czy nie zrozumiemy, to jest inna sprawa. Ale w nierozumieniu, co robię? Czy idę z tym do Jezusa, czy odchodzę od Niego?
W rzeczach trudnych idę się zapytać, czy odchodzę od Niego. To, co dzisiaj słyszymy w Księdze Mądrości Syracha, dziecko, jeśli masz zamiar służyć Panu, przygotuj swoją duszę na doświadczenia. I to jest zapowiedź krzyża. Przygotuj swoją duszę na doświadczenia, jeśli chcesz być wiernym Bogu. Jak będziesz wiernym Bogu, będą trudne doświadczenia. To jest to, co słyszymy potem w kazaniu na górze osiem błogosławieństw. Błogosławieni, prześladowani z powodu sprawiedliwości i tak dalej. Dalej Księga Syracha mówi: zachowaj spokój serca i bądź cierpliwy, a nie trać równowagi w czasie utrapienia, czyli w czasie krzyża. Zachowuj spokój serca i bądź cierpliwy, a nie trać równowagi. Przylgnij do Niego i nie odstępuj, abyś był wywyższony w Twoim dniu ostatnim. To są słowa, które wołają o naszą postawę, kiedy słyszymy o krzyżu, kiedy słyszymy o męce. Pan Jezus mówi o swojej męce, a my słyszymy o tym, co jest dla nas doświadczeniem, które będzie podobne. Dla apostołów to, że Pan Jezus idzie na krzyż, od razu stawia pytanie, co z nami? My za Tobą idziemy. Ty pójdziesz na krzyż, to co będzie z nami? Umieramy obok? Rozproszymy się? Mamy uciekać? Brać za miecz? Co z nami? Jaki będzie mój krzyż? Gdy słyszę o krzyżu Pana Jezusa, to w czym się będzie mój krzyż wyrażał? Mój ból. I mądrość Syracha, że ten dzień utrapienia, ten dzień, który przyjdzie, to mam wtedy przylgnąć do Pana, czyli pytać Jezusa. Nie rozumiem? Pytać Jezusa. Nasze pocieszenie jest w Jezusie, w zapatrzeniu w Nim, w patrzeniu na krzyż, w adoracji, w lekturze duchowej. To daje spokój serca i sprawia, że możemy być cierpliwi. My często zamieniamy taką sytuację, kiedy słyszymy o trudzie i o męce, zamieniamy na takie myślenie, może to nie przyjdzie, może się to nie wydarzy. To są te słowa Piotra do Pana Jezusa: Panie, nie przyjdzie to przecież na Ciebie. Przecież my Cię tak kochamy, że to nie przyjdzie na Ciebie.
I Jezus nazywa takie słowa, że to są słowa od złego, to są słowa od szatana, zejdź mi z oczu, szatanie. Ale mamy takie myślenie, gdy słyszymy o jakimś trudzie, bólu, zamiast przygotować się, jak to będzie, to chcę być wpatrzony w Jezusa. Chcę być człowiekiem, który dalej ufa Bogu. Tak jak czytamy, że jest to bez odstępowania od Boga i nie tracę w tym równowagi. Tracenie równowagi to jest grząski fundament, to jest ten właśnie piasek. A na skale się nie traci równowagi. Że dalej, dalej potrafię być człowiekiem, który ufa, który żyje w Duchu Świętym. To jest to, czego od nas oczekuje Pan. A co się dzieje w momencie, kiedy w obliczu doświadczeń, trudu, krzyża, spraw, które nas bolą, przestajemy się zwracać do Pana? O tym mówi Ewangelia. Nie rozumieli tych słów i bali się Go pytać. To skoro w nierozumieniu bali się Go pytać, to robili co innego. A mianowicie co? Porównywali się, który z nich jest lepszy. Zaczęli się po prostu zazdrościć sobie, patrzeć na siebie, ten ma lepiej, ten ma gorzej. Porównywać się, kto lepszy, kto szybszy, kto bardziej. I to porównywanie się, to jest oglądanie się na siebie. Czyli nie idę do Jezusa, żeby Go pytać, tylko idę do ludzi, a wśród ludzi nie chodzi, że nie mamy iść do ludzi, tylko w tym momencie, kiedy zamiast pytać Jezusa idę do ludzi, to tam będzie porównywanie się, wywyższanie się, zazdrości i wszystko, co z tego wynika, będzie tam wylewane. Mamy czasami takie środowiska, w których jesteśmy i widzimy, że tam cały czas jest tylko ten to, ten tamto, ta na tego, tamten na tą. I to się mieli. To się dzieje wtedy, kiedy nie chcemy z Jezusem rozmawiać, odchodzimy od Pana, bo się boimy Go pytać. Dobrze, na to wszystko Pan Jezus daje odpowiedź prostota. Czyli daje dziecko i mówi prostota. Wracaj do prostoty. Jak nie chcesz ze mną o tym rozmawiać, to wracaj do dziecka, do prostoty, a ono cię poprowadzi, ta prostota cię poprowadzi, żeby bez lęku podejść do Jezusa, po prostu przy Nim być i odbudowywać w sobie siłę Bożą. Ta siła Boża to jest właśnie zachowaj spokój serca, bądź cierpliwy, a nie trać równowagi, gdy jest czas utrapienia.
Będziemy to rozważać na różne sposoby w czasie Wielkiego Postu. To nas dzisiaj przygotowuje, żeby tę drogę prostować, żeby mieć takie nastawienie od całego tego czasu. I niech te pragnienia się w nas pojawią, że ja chcę tak słuchać o męce, nie chcę iść w takim kierunku, nie przyjdzie to na mnie, nie przyjdzie to na ciebie. Tylko przyjdzie kiedyś, czy dzisiaj, czy jutro. A jak przyjdzie, to chcę z tym iść do Jezusa, żeby mieć budowlę na skale, a nie budowlę na piasku. Amen. Powstańmy teraz i